Witam Was, moi kochani widzowie, w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Słuchajcie, wypuszczam sama się dzisiaj na zakupy do Ikei. Czujecie to? Do Ikei? Sama jechać? Bez dzieci, bez męża, bez dzieci. Nie no, żartuję, tak serio to jadę tylko po wkłady do poduszek, bo skończyły nam się wkłady. Znaczy skończyły nam się, w sensie te zakończyły swój żywot te wkłady, które tam mamy w poduszkach, bo są już strasznie wymiętolone i po prostu potrzebujemy nowych. No i właśnie, jedziemy, po, jedziemy, patrzcie, już z przyzwyczajenia i jadę po prostu sama po nowe. E, wskoczę po prezent, e, znaczy Mikołaj mnie poprosił, żebym wskoczyła po prezent e, dla jednego z naszych synów. Więc będę dzisiaj pomocniczką Mikołaja. I... Aha, no i może poszukam e, stolika do salonu, ale będę... Prawdopodobnie będę tylko oglądać, nie będę kupować. Tylko będę oglądać, obiecuję.
Tak, tak, tak.
Tylko będę oglądać, serio.
No, wierzę ci.
Wierzysz mi?
Wierzę ci.
Myślę, że możemy sobie, słuchajcie, na spokojnie zrobić challenge yy, pod tytułem jadę do Ikei po yy, wkłady do poduszek i wychodzę tylko z, yy, z wkładami do poduszek i niczym innym. Patrz, od razu widać, że to jest twoje dziecko i żałuję, że nie mogę tego pokazać na moim vlogu, <laughs> ponieważ byłaby to super reklama na tym kanale. Znaczy na twoim kanale w sumie to była super reklama.
Blitzby jest tak dobre, że nawet półtoraroczniaki chcą je pić.
Hmm.
Blitzby.
No dobra, w każdym razie I going and you staying.
No. Na problemie. Ty. Siedzi ładnie.
Powiem wam jeszcze tak w... Znaczy nie w sekrecie w sumie, bo Mati o tym wie,
Oho, teraz zobaczymy się.
że ja mam taki komfort wychodzenia z domu, że po prostu jak chcę wyjść, no to wychodzę.
I nie mam takiego czegoś, że nie wiem, że muszę jakoś tam przygotować dzieci, o Jezu.
Jak ja chcę wyjść, to nie mogę.
Przygotować dzieci, czy coś tam, że wiecie, że się, że się martwię, że dzieci są z tatą, bla, bla, bla. Ale wiem, że w wielu domach jeszcze tak jest, że, że, że to się zmienia już w tych czasach, w, tych, w tym naszym pokoleniu i to jest super.
Już ci robię jedzonko.
Natomiast wiem, że jeszcze w niektórych y, domach y, pokolenia tego młodego, takiego naszego, mojego, to jeszcze nie jest normą i no szkoda. W każdym razie ja jestem bardzo wdzięczna, bo ten komfort mam. Po prostu jadę sobie teraz do Ikei. No i zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie. No. Hello! Moje ulubione miejsce. Mamy to, kochani, są... Ja biorę zawsze te zwykłe, bo one się najbardziej... W sensie my je często wymieniamy. I po prostu biorę zawsze te. One kosztują dziesięć złotych. Także bierzemy te cztery. Bierzemy. Dwa, cztery. Jest. Dobra, kochani, idę teraz do T K Maxa zobaczyć, czy będzie jakiś fajny stolik. Nie wiem, czy kupić, ale może coś będzie. Bo w T K Maxie są czasami takie fajne, unikatowe rzeczy, które można dostać, ale się okaże, nie? Słuchajcie, największy dylemat wybrania prezentu na święta jest dla Badiego, bo musi być zabawka, która szeleści i piszczy jednocześnie, natomiast no właśnie, nie może za dużo szeleścić, też nie może za głośno piszczeć. I tu mam taką, która lekko szeleści, fajnie piszczy i jest taka dosyć właśnie, nie jest taka duża. Ta jest dosyć duża, mocno bardzo szeleści. I tak dziwnie piszczy, nie wiem sama. Ta jest fajna też. Ale mocno taka. Nie ugryzie, za mały jest. Może marchewka? Ale marchewka nie szeleści. I patrzcie, jakie piękne talerze tutaj. I jeszcze te różowe w kratkę. O, szkoda, że nie mam miejsca w domu.
Tylko po poduszki jak coś. Słuchajcie, kochani, jeżeli chodzi o moje postanowienia, znaczy o moje za- założenie ikejowskie, że kupię tylko te rzeczy, które trzeba, to myślę, że wywiązałam się z tej e, umowy naszej tutaj, tej o, ponieważ chciałam Wam pokazać, co kupiłam tylko. I to naprawdę, naprawdę kupiłam poduszki, jak Wam pokazuję. Oczywiście toreb jest więcej, ale niech Was to nie zmyli. Niech Was to nie zmyli, kochani. Raz. Już Wam pokazuję. Ponieważ kupiłam, yy, kupiłam, jak widzicie, cztery podusie. Raz, dwa, trzy, cztery. Do salonu. Pyk. Jedna podusia będzie do, yy, dodatkowo do naszej sypialni, ponieważ mamy, mamy jedną podłużną, ale brzydko to wygląda, jak jest jedna, więc kup-, dokupiłam jeszcze drugą. Do tej podusi, wam pokazuję, do tej podusi kupiłam takie y, czerwone, no takie można powiedzieć, że czerwone, yy, poszewki. I ostatnią rzeczą, słuchajcie, dokupiłam, ale to już dokupiłam, więc to się nie liczy, dokupiłam te miski, których nie mieliśmy, bo po prostu były niedostępne. A teraz dzisiaj były, więc dokupiłam i jeszcze, słuchajcie, było minus dwadzieścia procent dla klubu, dla klubowiczów IKEA Family, więc jeszcze zaoszczędziłam na tym. E, wiadomo, worki mi się te woreczki z Ikei sprawdzają najlepiej. Kupiłam dwa takie pojemniki, które były też na promce za trzynaście złotych jeden, ponieważ w łazience mi się bardzo przydadzą takie duże, duże te, duże, no, duże mm, pojemniki. No. Pokażę Wam też na szybko, kupiłam sobie w H M-ie, na promce był takowy sweterek jaśniutki, bo nie mam żadnych sweterków, się okazało. Więc kupiłam sobie taki. Kupiłam sobie, kosztowało chyba tam pięć dych. I kupiłam sobie moje ukochane bluzki, które noszę teraz non-stop. Z tego materiału takiego No dziwnego takiego materiału. W każdym razie kupiłam je. W T K Maxie byłam. Kupiłam. Buddy, idź stąd. Buddy, odejdź. Odejdź, Buddy. Odejdź. Kupiłam dla niego zabawkę pod choinkę. Taką. Nie. Nie patrzymy. Eee, zepsuł nam się dozownik, więc kupiłam na promce taki. Mam nadzieję, że nie będzie zbierał dużo kamienia. I chrupki tam takie. A, jeszcze kupiłam, słuchajcie, w T K Maxie kupiłam sobie jeszcze kawę. Czekoladową kawę taką znalazłam. I właśnie jestem ciekawa, nie wiem, jak ktoś z Was pił ją, to niech mi da znać. Ja nigdy jej nie piłam, ale widziałam, że pani miała w koszyku ją i miała mm, tą e, hazelnut, właśnie tą orzechową, i miała chyba z pięć paszek pistacjowej. Poszłam po pistacjową, ale chyba wszystkie ta pani wykupiła, <laughs> więc nie było już więcej. Natomiast y, ta jeszcze była, więc też tą wzięłam i będę jutro próbować, czy jest dobra. Wzięłam takie chrupki na spróbowanie. Bean Pops. Zobaczymy, czy to jest dobre. No i tam oczywiście torby na prezenty dla chłopaków. Yy, takie już wiecie, ostatnie szlify yy, przed, yy, przed pakowaniem prezentów. Yy, no i tyle. I słuchajcie, dzisiaj znowu Mat-, ja byłam na zakupach, a Maty mi znowu wysłał, jak Witek yy, sobie znowu wziął yy, te. Wziął sobie znowu nożyczki i podciął sobie znowu trochę włosów tutaj, więc już po prostu ma tak krótkie. Eee, no porażka totalna. No ale dobra, już trudno, no co zrobimy? No, taka, taki wiek eksperymentowania. Pokażę Wam jeszcze szybko mój balkonik. Pięknie zrobiony. Mam nadzieję, że będzie tu widać. O, widać. Doniczki są całe w światełkach. Widzicie? Tam jest na zewnątrz girlanda, ale jej nie widać. Czekajcie, może trochę się wystawię. Jezu, jak zimno. O, widzicie? Są światełka. Tam są takie choineczki. Tu jest girlanda, ale to jej nie widać. Ale tak się ładnie świecą te doniczki. No, także Jezu, jak jest zimno. Tak to wygląda. Idę jeść kolację, idę się kąpać. I no i tyle.
A więc słuchajcie, miało być e, dzisiaj wyjście na jarmark. E, mieliśmy iść sami z, w ciągu dnia, sami z Leosiem, tam żeby właśnie trochę ponagrywać, na spokojnie sobie wszystko popatrzeć i tak dalej, no bo z dwójką dzieci już jest zupełnie inaczej, wiecie jak to jest. W każdym razie, w każdym razie w nocy Leoś zaczął kaszleć, e, tak szczekająco dziwnie. Więc e, dzisiaj zamiast jarmarku mamy wyjście do... Mamy wyjście do pediatry. Czekam właśnie na telefon, bo jest tyle chorych dzieci, że e, nasza przychodnia jest zawalona. Jak pewnie każda zresztą. E, w każdym razie, no co? Nic nie zrobimy. E, jedyne co to e, czeka nas jutro wyjazd do Warszawy i jak zwykle stoi pod znakiem zapytania. Miejmy nadzieję, że jutro już będzie lepiej. E, no. Masakra. Ja pół nocy, słuchajcie, nie spałam, bo em, poprzednio jak Leoś troszkę był młodszy, to było parę miesięcy temu, znaczy parę miesięcy temu, no ze dwa, dwa, trzy miesiące temu, jak Leoś miał taki e, szczekający kaszel, to wylądowałam z nim na e, sorze, ponieważ, ponieważ miał duszności. E, więc i wtedy jeszcze nie byłam pewna, co mu podawać. E, więc dzisiaj nie spałam północy, bo nasłuchiwałam jak kaszle, nasłuchiwałam czy oddycha, sprawdzałam czy oddycha, sprawdzałam jak oddycha, czy już go budzić i robić mu od razu e, tą inhalację, czy, czy jeszcze dać mu pospać, no bo wiecie jak to jest, jak wybudzicie dziecko w, no, w, w ciągu nocy, nie? Więc e, na szczęście dotrwaliśmy jakoś do rana i, i teraz jest już w sumie okej w miarę. Tylko ten kaszel, nie? Ale yy, no. Także ogarniamy, salon jest po prostu, wygląda jak pobojowisko. Powiedzcie, zawsze z rana po prostu jak się ogarniamy. Tutaj na nosie mam, kochani, yy, Leoś mi, właśnie patrzę w podglądzie, Leoś mnie zadrapał yy, stopą. Swoją stopą. W każdym razie, yy, no, salon wygląda jak pobojowisko, więc sprzątamy. Tak. No.
Nie wiem, czy pamiętacie moją e, piękną szafeczkę z Ikei na różne e, kosmetyki i tak dalej. E, w każdym razie pozbyłam się jej. Nie ma już w niej nic, opróżniłam ją. Teraz e, okazało się, że w ogóle nie mam tak dużo kosmetyków i wcale nie potrzebuję takiej szafki. E, I'm here w piżamce. E, w każdym razie kosmetyki teraz wszystkie moje mieszczą się tutaj, w tym. Więc sobie tutaj przełożyłam kosmetyki. Eee, tutaj mam e, pędzle i to jakby wszystko się mieści w szafie u mnie. Eee, tutaj sobie przestawiłam oczywiście pranie, które będę składać. Eee, a tu sobie przestawiłam tak biurko, tam też pranie jakby coś, a tu sobie przestawiłam tak to biureczko, żeby po prostu łatwiej mi się wysuwał ten fotel i tak dalej. I po prostu tak to teraz będzie wyglądało. Więc no. No, jakby coś to też pranie do składania, nie? Tych kwiatów tutaj nie będzie, bo to teraz po prostu one są z salonu, bo choinka tam stoi. W każdym razie tak to teraz wygląda. E, przepraszam, że jest taki bałagan i rozgardiaż, ale po prostu no, biorę się za to pranie. E, w każdym razie ogarnęłam i faktycznie okazuje się, że nie, wcale nie potrzeba jakichś szafek, szafeczek, e, nie wiadomo czego, bo naprawdę nie mam tego aż tak dużo. No i tak to po prostu teraz wygląda. Tutaj myślę, żeby jeszcze dokupić jakieś y, dwie półeczki, żeby na jakieś kwiatki czy coś. E, tutaj damy piękne lustro i będzie super.
Kochani, dzionek zaczęłam dosyć produktywnie, bo jest szósta piętnaście. Leoś mnie obudził i zrobiłam sobie już ten trichopeeling na włoski, więc w mojej super piżamce czekamy i będziemy myć głowę. Fajnie, co? Co ty tu nosisz już? O, Leoś jakieś rury mi tu przynosi. Co to jest, dziecko? Jest szósta rano. No.
Słuchajcie, dwie sprawy. Y, jedna jest smutna, ponieważ y, y, byłam wczoraj z Witkiem u laryngologa tak na takiej wizycie kontrolnej. Bo mieliśmy zaplanowany taki zabieg, żeby, czy będzie miał zabieg, czy nie będzie miał zabiegu. No i okazuje się, że ten trzeci migdał jednak jest powiększony, że tam płyn w uszach się niestety zbiera. No i niestety, yy, znaczy niestety, niestety, bo dobrze, że to już niedługo, a niestety, no bo w drugi dzień świąt idziemy do szpitala i no Mati będzie sam z Leosiem tutaj Urzędował. Chyba że przyjdzie do nas do kantyny, po prostu tam w szpitalu będziemy sobie spędzać drugi dzień świąt. E, więc drugi dzień świąt mamy już w szpitalu, e, potem mamy właśnie ten zabieg. E, no w sumie operacja, bo to pod narkozą, więc, e, więc tak. E, potem wychodzimy, więc takie trzy dni będziemy mieć w szpitalu. No, także tak. E, I no a z takich dobrych wiadomości, no to co, chłopaki czują się lepiej. Trochę kaszlą, ale nie ma tragedii. E, no i zbieramy się i jedziemy do Warszawy. Właśnie tu się zapakowaliśmy, nasze toboły po prostu wielkie. Ja tutaj jeszcze ogarniam w szafie trochę i, e, i co? No i zbieramy się i będziemy jechać do, do Warszawy. Zobaczymy, co tam uda nam się zwiedzić, czy w ogóle nam coś uda zwiedzić. E, ja kończę tego vloga, zacznę kolejnego vloga już e, z Warszawy. Mam nadzieję, że podobają Wam się e, te vlogmasy. No. I to chyba tyle. Dzięki za oglądanie. Pa!